Szanowni Państwo, od dwa tysiące osiemnastego roku jestem wiceministrem, najpierw w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a do dzisiaj w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Od dwa tysiące pierwszego roku, czyli już szóstą kadencję, jestem posłem do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jako poseł i jako wiceminister robię wszystko, żeby Częstochowa i okalające ją powiaty częstochowski, kłobucki, lubliniecki i myszkowski czuły się ziemiami zadbanymi. Uprzejmie proszę o głos na numer dwa na liście Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Sejmu piętnastego października tego roku. Dziękuję uprzejmie.